Kulki z cebulki. 10 kwietnia wybuchła wojna, kulki z cebulki, groch to nasz proch. Szkopy się cieszyli, Sowieci sprawili, kulki z cebulki, groch to nasz proch. Jednego zabili, drugiego strącili, kulki z cebulki, groch to nasz proch. Trzeci w ogródeczku dyndał na sznureczku, kulki z cebulki, groch to nasz proch. Czwarty był majorem, dostał pomidorem, kulki z cebulki, groch to nasz proch. Piąty pułkownikiem, więc dostał czajnikiem, kulki z cebulki, groch to nasz proch. Szósty generałem, dostał w głowę jajem, kulki z cebulki, groch to nasz proch. Siódmy był marszałkiem, dostał w głowę wałkiem, kulki z cebulki, groch to nasz proch. Ósmy miał łeb pusty, więc dostał z kapusty, kulki z cebulki, groch to nasz proch. A ten, co pozostał, to z cebuli dostał, kulki z cebulki, groch to nasz proch. Wojna wciąż się toczy, imperium cieszy oczy, kulki z cebulki, groch to nasz proch. My się odwdzięczamy, psikusa sprawiamy, kulki z cebulki przeżywają szok. Tak jak Kain i Abel, kochali się, brat bratu zafundował pewną śmierć, czy naprawdę tak było? Jeden tylko wie, lecz wiedzą nie chce podzielić się, wiarygodność jego wątpliwa jest i wariografów panicznie boi się znakiem rozpoznawczym. Tchórzostwo jest, a kraj pochodzenia to PRL, tak jak Kain.